Tam z komendantem policji.
Zasiłek opiekuńczy przysługuje każdej osobie płacącej do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych składki ubezpieczenia chorobowego. Aby go jednak otrzymać, niezbędne jest właściwe złożenie do ZUS odpowiedniego wniosku.
Tylko na czas pandemii zostało wprowadzone rozwiązanie, że pracodawca w imieniu swojego pracownika mógł wysłać do ZUS skan złożonego przez pracownika wniosku o zasiłek opiekuńczy. Teraz to rozwiązanie już nie funkcjonuje.
Obecnie to sam ubezpieczony powinien dostarczyć do ZUS podpisany przez siebie wniosek o symbolu Z piętnaście A przez Z piętnaście B. Można go oczywiście dostarczyć, wykorzystując wszystkie formy obiegu dokumentów, które są w dyspozycji Zakładu Ubezpieczeń.
Skany wniosków nie są przez ZUS akceptowane. Teraz to osoba ubezpieczona, która występuje o zasiłek opiekuńczy, musi dostarczyć do nas oryginał podpisanego przez siebie wniosku. Można go także wysłać tradycyjną pocztą, można go także wysłać przez swój profil na P U E ZUS.
Oczywiście dotyczy to tylko niektórych firm, ponieważ istnieje w tej sprawie rozróżnienie między małymi i dużymi firmami.
Oryginał tego wniosku dostarczają do ZUS tylko te osoby, które są zatrudnione w małych firmach zatrudniających do dwudziestu pracowników. W dużych firmach zasiłek opiekuńczy wypłaca pracodawca.
Zasiłek opiekuńczy, w zależności od tego, na kogo jest pobierany, może być otrzymywany przez osobę ubezpieczoną od minimalnej liczby dni w roku, która wynosi czternaście, aż do sześćdziesięciu dni w danym roku kalendarzowym.